Wszystko to oczekuje Ciebie, byś dał im pokarm w swym czasie. Gdy im dajesz, zbierają. Gdy otwierasz swą rękę, sycą się tym dobrem. Stwarzasz je, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Niech chwała Pana trwa na wieki, niech On się raduje z dzieł swoich. Póki mego życia chcę śpiewać dla Pana, grać memu Bogu, póki życia starczy. Niech miła mu będzie pieśń moja, będę radował się w Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Gdy przyjdzie Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W dniu święta namiotów Jezus zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony.
Oto słowo Pańskie.
Czcigodny Ojcze, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tu młodzieży parafii świętego Jerzego w Goczałkowicach.
Czy młodzież ta wie, jak wielki dar otrzymuje w tym sakramencie i czy przygotowała się należycie do jego przyjęcia?
Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania. Uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego i wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty.
Droga młodzieży, powiedzcie przed zgromadzonym tu Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie.
Pragniemy.
Amen. Usiądźcie. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, droga młodzieży, przeżywamy dzisiaj w waszej parafii świętego Jerzego w Goczałkowicach ważną uroczystość. Oto spora, znaczna część młodzieży waszej parafii po odpowiednim przygotowaniu, o którym przed chwilą zaświadczył w waszym imieniu wasz ksiądz proboszcz, otrzyma przez moją posługę sakrament bierzmowania, a tym samym dopełni się ich droga inicjacji wtajemniczenia życia chrześcijańskiego. Drodzy młodzi przyjaciele, wy już otrzymaliście Ducha Świętego w swoim życiu, kiedy jako małe dzieci zostaliście przyniesieni przez waszych rodziców, aby udzielono wam sakramentu Chrztu Świętego, który wprowadził was do wspólnoty dzieci Bożych i do wielkiej rodziny Kościoła. Ten Duch Boży działa w waszych sercach także odkąd przystępujecie regularnie do sakramentu pokuty i pojednania. Doświadczacie Ducha Świętego także uczestnicząc w Najświętszej Ofierze Mszy Świętej, szczególnie kiedy w pełni jest ten udział przez was przeżywany poprzez przystępowanie do Komunii Świętej.
Jednak dzisiaj ma się spełnić odpowiedź na to pragnienie serca, które przed chwilą wspólnie wypowiedzieliście w tym zgromadzeniu. Duch Święty ma przyjść i umocnić was do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad. Rzeczywiście potrzebujecie tej mocy Ducha Świętego, aby dać świadectwo o Chrystusie obecnym w waszych sercach, w waszym życiu, zarówno poprzez słowo, jak i poprzez wasze czyny. Dlatego potrzebujecie tych owoców Ducha Świętego, o których usłyszeliście dzisiaj w pierwszym czytaniu, które zostało zaczerpnięte z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Rzeczywiście Duch chce wam tych darów udzielić, a są one wam potrzebne w codziennym życiu. Bo czyż każdy z was nie pragnie żyć w swoim życiu miłością? Czyż nie chcecie być ludźmi pełnymi radości i pokoju? A czy cierpliwość, uprzejmość i dobroć nie jest wam potrzebna w waszych codziennych, wzajemnych relacjach z ludźmi, których Pan Bóg stawia na waszej drodze? A jakżeż wszyscy, począwszy od waszych rodziców, przez waszych nauczycieli, wychowawców, katechetów, duszpasterzy, ucieszą się, jeżeli w waszym życiu zaczną się pojawiać takie owoce jak wierność, łagodność, opanowanie, które są wam tak bardzo potrzebne w tym okresie życia, który teraz przeżywacie, kiedy w tym czasie dorastania, dojrzewania wasze serca nieraz są targane różnymi emocjami, przeżyciami, które właśnie w mocy Ducha Świętego mogą zostać dobrze ukierunkowane na wasze coraz większe dojrzewanie i wkraczanie w dorosłe życie. Będę się za chwilę dla was modlił także o dary Ducha Świętego. Mówiliście o nich zapewne powielekroć w czasie lekcji katechezy. Mówiliście o nich zapewne także w czasie spotkań w grupach, które były także elementem całej waszej pracy przygotowującej was do przyjęcia sakramentu bierzmowania. Te dary Ducha mają wam dać głębsze poznanie Boga, świadomość tego, że On rzeczywiście jest niedaleko każdej i każdego z was, że w Nim żyjecie, poruszacie się, jesteście.
Dlatego są wam potrzebne dar mądrości i rozumu, dar rady i męstwa, dar umiejętności, pobożności i bojaźni Bożej, abyście rzeczywiście, tak jak apostołowie, z mocą głosili, że Jezus jest waszym Panem. Dzisiaj nad każdą i każdym z was wypowiem nowe imię. Wy już macie swoje imiona. Otrzymaliście je na Chrzcie Świętym, decyzją, upodobaniem waszych rodziców, którzy zaprosili jakiegoś świętego lub świętą, aby stali się nieodłącznym znakiem waszego życia, tym znakiem rozpoznawczym, bo przecież lubicie, kiedy zwracamy się do was po imieniu. Dzisiaj do tych świętych, których zaprosili do waszego życia wasi rodzice, dołączą nowe osoby, ci, których sami wybraliście. I kiedy będę ich za chwilę wzywał nad każdą i każdym z was, kiedy będę namaszczał wasze czoła poświęconym olejem, co jest tym szczególnym znakiem przenikania Ducha Świętego do twojego umysłu i serca, to równocześnie ci święci będą się za wami modlili, wstawiali, trwając w jedności z nami przed obliczem Boga żywego. Każdy z tych świętych jest znakiem tego, że życie w Duchu Świętym jest najpiękniejszym sposobem przeżycia ludzkiego życia tu na ziemi, bo te owoce, które pojawiły się w ich życiu poprzez ich słowa, czyny, nieraz heroiczne postawy, są w naszej pamięci, mimo że już wieki upłynęły od ich odejścia z naszej ziemskiej społeczności. A oni nie tylko, że nas rozpalają swoim życiem, ale jeszcze na dodatek orędują za nami przed obliczem żywego Boga. Nie tylko ten Kościół niebiański, uwielbiony w świętych, modli się dzisiaj za wami. Modli się za wami także Kościół ziemski, czego szczególnym znakiem są ci świadkowie, których zaprosiliście, aby wam towarzyszyli w momencie, kiedy będę namaszczał wasze czoła poświęconym olejem. To ich obecność, ten gest dłoni położonej na twoim ramieniu ma ci przypominać, że za tobą stoi cała żywa wspólnota Kościoła, która się modli, która ciebie wspiera. Bo przecież to nie tylko świadkowie, ale także wasi rodzice, może babcie, dziadkowie są dzisiaj z wami obecni i patrzą z radością na wasze dorastanie, dojrzewanie w wierze, bo to także Owoc ich życia, bo przecież wasi rodzice kiedyś, myślę mniej więcej około 16 lat temu, zobowiązali się, aby każdą i każdego z was doprowadzić do żywej wiary. To działo się w chwili waszego chrztu. To doświadczenie Ducha Świętego w sakramencie bierzmowania domaga się w twoim sercu odpowiedzi wiary. Jeżeli z wiarą przyjmiesz ten dar, to rzeczywiście Bóg będzie w tobie działał. I jeżeli będziesz z Nim dalej współpracować z Jego łaską, to w twoim życiu rozpocznie się niezwykła przygoda życia w mocy Ducha Świętego. I będziesz rozpoznawać Jego łaskę, jeśli będziesz Mu wierny, wierna w codziennej modlitwie, w udziale w niedzielnej świątecznej Eucharystii, w regularnym przystępowaniu do sakramentu pokuty i pojednania, w dalszym konsekwentnym uczestnictwie w zajęciach katechetycznych, w lekcjach religii, gdzie będziecie mieli okazję jeszcze głębiej i lepiej poznać tajemnicę Boga obecnego w waszym życiu, a także poprzez zaangażowane życie we wspólnocie Kościoła, w waszej parafii, gdzie macie różne możliwości, aby uczestniczyć w życiu tej wspólnoty, jak choćby w życiu grupy oazowej, która powstała w waszej parafii, czy w innych grupach, jak grupa ministrancka, albo też w zbliżających się już coraz szybciej Światowych Dniach Młodzieży, do których jesteście szczególnie zaproszeni, aby spotkać się z młodymi ludźmi, którzy tu przyjadą z całego świata, aby razem spotkać się i modlić z Ojcem Świętym Franciszkiem. Macie więc wiele możliwości, a tylko od każdej i każdego z was zależy, czy ten Boży dar, który dzisiaj złożony zostanie w waszych sercach przez moją posługę, zostanie w waszym życiu dobrze, obficie pomnożony. Niech więc wasze serca teraz będą ożywione wiarą w to, że Bóg przez Ducha Świętego przychodzi dzisiaj do waszych serc. Chcę was teraz zachęcić do tego, abyście odnowili wasze chrzcielne wyznanie wiary. Zatem powstańcie i chcę pytać każdą i każdego z was, czy wyrzekasz się szatana, wszystkich jego spraw i pokus?
Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, którego masz dzisiaj otrzymać w sakramencie bierzmowania, tak jak apostołowie otrzymali go w dzień Pięćdziesiątnicy? Czy wierzysz w święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara. Taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.